Witam, pokażę wam jeden z najlepszych samolotów szturmowych, jakimi grałem. Jest to V-156B1, jest to brytyjski samolot szturmowy 1.0, znaczy z BR 1.0. Jest on bardzo ciekawy ze względu na to, że gdy odkryjecie odpowiednie modyfikacje, to może on nosić bombę tysięczną, w sensie 1000-kilową, czy tam 1000-funtową, nie wiem, a się nie znam. I ona może na hita całą bazę zniszczyć wroga, co jest dobre, a wiadomo też, no jak gracie na pancernych, to bomba tysiączka na 1.0 BR to myślę, że dość dużo może zrobić. Wiem, że zaraz będzie, że ale przecież ten brytyjski 10.0 bombowiec frontowy może nosić 16 tysięczek. No wiem, ale to jest bombowiec 1.0 i bombowiec 1.0 może nosić tysięczkę. To jest OP. Zagram jedną bitwę bombowcem, żeby wam pokazać go. Wcale tego nie robię dlatego, że chciałem wam pokazać glitcha, ale wam go nie pokazałem dlatego, bo już go naprawili. A ja się nie pospieszyłem, żeby go pokazać. Przy okazji mogę się pochwalić, jakie mam super działka, że rozwalam tego przeciwlotniczego, co tam jest, który mam nadzieję, że mnie nie zastrzeli. Jak mnie zastrzeli, to się wkurzę. Widzicie, już mamy pierwsze miejsce. Proszę bardzo. A czy myślę, że może jakbym lepiej poszukał, to by się może jeszcze znalazł jakiś lepszy samolot szturmowy, ale z tych, co grałem i z tych, co widziałem, to ten jest chyba najlepszy. Ogólnie brytyjskie samoloty są bardzo dobre. Grałem bardzo dużo brytyjskimi samolotami. Są one naprawdę dobre, polecam, jak chcecie zacząć grać w War Thunder. Polecam, jak jeszcze nie gracie żadnymi samolotami. I ogólnie to polecam. Proszę, zrzucamy bombę. Boże, jak mi FPS spadły. No i proszę, baza zniszczona. Teraz idziemy niszczyć przeciwlotniczy lub ewentualnie jakieś samoloty. A jestem ciekawy, czy to ma klapy bojowe? Nie, nie ma klap bojowych. Sad.
W sensie klapy z ustawieniem bojowym. Teraz albo niszczymy przeciwlotnicze, albo wracamy się na lotnisko. I ja bym się kierował w stronę lotniska, niszcząc przeciwlotnicze przy okazji. Chyba że BF-109. Jak grałem Spitfire'em, to fajnie mi się zabijało tą BF-kę. Chociaż nie, bo tutaj ma wsparcie ta BF-ka i może być słabo. No już chyba jest po mnie, bo widzę, że lecą w moim kierunku. Ale dobra, przy okazji zniszczę. O nie, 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 o nie. No i za mną jest HSK. A ja mam bardzo mało FPS-ów. Spróbujemy zabić ten HSK, ale będzie ciężko, bo są też inne myśliwce, a ja nie jestem nawet myśliwcem, tylko jestem samolotem szturmowym. Ale dobra, jestem chyba bardziej zwrotny od tego tutaj. Dobra, on był bardziej zwrotny. Ale mam działko tylnie. Aha, gościu zniknął. Super. Gdzie jesteś? Proszę, zabiję go. Jej, mamy kilo. Samolot zniszczony. Nie! Pull up terrain, pull up terrain. Pyk. Jak pięknie. Za lądowanie jeszcze dostaliśmy nagrodę. Widzicie, jaki ja to jestem dobry? <coughs> Dobra, 4-minutowego filmiku to w ogóle nie ma co wrzucać. Zagram sobie jeszcze jedną bitwę. Która godzina? Z 20:50. Mam jeszcze czas. Jutro z poniedziałek mam szkołę, mam z geografii sprawdzian. Masakra. A ja się uczyłem na tę geografię już, więc teraz sobie pogram trochę. To mi raczej nie zaszkodzi, albo i mi zaszkodzi, ale mnie to nie obchodzi za bardzo. No nie, naprawa. A dobra, tania nawet. A to sobie pomalujemy może ten samolot. Bo w sumie to czemu by nie. Mamy oczko, proszę bardzo. No. O, on dwustronny jest. No jest dwustronny. Buźkę tutaj dodać? Nie ma sensu. Dobra, jest git nawet. Nie chcę też was zanudzać. Dobra, naprawiamy.
Chyba że zagram ze Speed... Nie, no nie ma sensu, jak już filmik jest o tym samolocie, to już tym grajmy. Mam też Spitfire'a. I Spitfire'em chciałem, w sumie to fajnie by było też zagrać, ale pewnie już tytuł filmika dam V-156B1 to jest najlepszy bombowiec, czy coś tam. Więc to by nie miało sensu, gdybym teraz nagle Spitfire'em zaczął grać. Oczekiwanie. Dobra, dołączenie. Ze sprawcy badania. Samoloty. Spitfire. Nie, nienawidzę tego, jak dużo się płaci za zmianę załogi. Na przykład tutaj odkryłem tego Spitfire'a F. Muszę zapłacić 44 tysiące za zmianę załogi, a Spitfire kosztował 150 tysięcy. Czyli w sumie prawie 20 tysięcy za jakiegoś jednego Spitfire'a. Cóż, jeżeli nie nakarmię ślimaka, to ja nie wiem, jak ja wbiję piątą erę na samolotach. A nie będę raczej karmił ślimaka, bo nie mam czym go karmić. Dobra, więc... No, która baza? Lecimy na to. Oznaczyłem, żeby już mi... <laughs> Oznaczyłem, żeby mi tam nikt nie poleciał. Ale chyba polecam. Polecam, czekaj chwilę. No lecą dwa, jeden szturmowy, a drugi bombowiec. Ale lecą chyba na inną bazę. Nie, lecą na to. Dobra, to ja polecę na to.
Sprawdzić mapę. Nie! Uwaga na wskazaną strefę!
Przecież to jest bliżej środka.
Zniszcz wojska wroga.
To jest bliżej środka, a ja nie chcę być bliżej środka.
Tak jest!
Bo bliżej środka jest więcej fighterów. A ja jestem samolotem szturmowym. Mam słaby, wolno się obracam. I nie jestem przystosowany do walki z jakimiś normalnie Amerykaninami, którzy są master of przechwytywanie innych samolotów.
Dobra, zaraz będzie koło tej bazy. Bombowiec mija. Niech sobie leci. Czemu mam teraz tak mało FPS-ów? Pytanie. Dzisiaj coś mam mniej FPS-ów. Normalnie to mam, nie wiem, 100, 150, 70. A teraz to 22. Dobra, już będzie ta baza. Co jest? Nie załadował się teren. Tekstura terenu, jak to śmiesznie wygląda.
Rozpoczynam atak. Rozpoczynam
Boję, mam nadzieję, że ten spadek FPS wam nie przeszkadza.
Rozpoczynam atak!
Bo mi przeszkadza.
Potrzebuję osłony!
Dobra, zrzucam. Jej, baza zniszczona.
Brawo!
Dziękuję.
Dziękuję! Dzięki!
Dobra.
Rozpoczynam atak.
Przeciwlotnicze. Poszedłem na przeciwlotnicze, bo mam chatkę na przeciwlotnicze. Ale nie ma chyba przeciwlotniczych, więc lecę na lotnisko. Albo przy okazji może przechwycę coś. Albo to ktoś przechwyci mnie, jak to w poprzedniej bitwie było.
Wyprzedziliśmy wroga.
Już ktoś leci z boku. HSK.
Atakuję wroga.
Pyk. Uszkodziłem ją. Jeszcze mój tylny gunner. Strzelił coś, ale nie trafił. No. Właśnie to jest mój samolot szturmowy, że mam wolny obrót, ale teraz
Dzięki!
mogę
Dzięki.
spróbować zestrzelić go. Ale gość mnie zestrzelił. Coś mi dzisiaj nie idzie. KM. Ale wychodzę cały czas na plus, więc super. Dobra, ostatnia bitwa. Tym razem już nie mogę zginąć. Jak zginę, to nie wiem. To sprzedaję moje konto na AliExpress. O bo, ojeju, jak mało kasy. Super. Mosquito. 2500. Aha, sprężarka.
Dobra, naprawiam. A jestem i tak na plus. Chyba że zręcznościówkę zagram. A gram realistyka, nie chcę mi się zręcznościówki grać. Co wy myślicie, że ja serio będę grał zręcznościówki? To się mylicie, jeżeli tak myślicie. Gram realistyki tylko. Nie lubię zręcznościówek. Czy może raz mi się zdarzyło zagrać zręcznościówkę? Czy tam dwa razy, czy tam pięć razy. Ale jak zobaczycie sobie... Aha, nie zdążyłem wam pokazać. Ale zręcznościówek grałem naprawdę bardzo mało. Nie rozumiem ludzi, co cały czas grają zręcznościówki. Ja rozumiem, można sobie raz zagrać zręcznościówkę, ale tak cały czas grać zręcznościówki? Bez sensu. Znaczy nie bez sensu, ale po prostu ja bym tak nie mógł, bo dla mnie to by było po prostu nudne. Wolę już się przełożyć na World of Tanks niż grać zręcznościówki w War Thunderze. O, sorry. Ziewnęło mi się. Zmęczony jestem. No. Aha, to jest lotnisko, czyli mogę przejąć czy co? Nie, to są przeciwlotnicze wroga, więc nie mogę tego tam wylądować. Więc o co z tym chodzi? Nie wiem. Na wyższych tierach czegoś takiego nie ma. Między sobą te przeciwlotnicze się atakują, czy co? Nareszcie mam więcej FPS-ów. Nie, ktoś chyba strzelił albo jakąś bombę zrzucił. Widzicie tutaj ten dymek. No bo już nawalam. Jednostka zniszczona. Jej. Jej, jesteśmy zgubieni. Po chorobie jestem trochę. Po chorobie jestem trochę. Po prostu jestem po chorobie. Jak można być po chorobie trochę? Albo po chorobie bardzo? Co ja gadam? Dobra. Zrzucam ze sobą B. I pyk.
Baza zniszczona. Nice. GGS. I już leci do mnie Martin. A nie, on nie leci. Aha, to jest bombowiec, co ja gadam. Ja już myślę, że on do mnie leci, a to jest w ogóle bombowiec. Dobra, to lecę na lotnisko chyba. Aha, mogę te przeciwlotnicze atakować i na lotnisko. Dobra. Przeciwlotnicze. Musicie się zmierzyć z moimi KM-ami. Mam do nich bardzo dużo pocisków. I z tego powodu się... A nie tak jak w Spitfire'ze, że mam tylko 120 pocisków do działek. A tutaj to porządnie mam milion pocisków do KM-ów. I tak to można grać. Będę za daleko jeszcze. Albo w sumie nie, nie jest za daleko. Jednostka zniszczona. Jednostka zniszczona. Do góry trochę. Pull up terrain, pull up terrain. Cofnąć się będę musiał. No już chyba teraz. Nie, źle. Bok. Nie w dół, już tam w górę. Bok. Jej, zniszczona jednostka. Pewnie mam pierwsze miejsce. Sprawdźmy trzecie. Nie wiem, czy myślę, że będę mieć pierwsze miejsce. Zniszczę wszystkie przeciwlotnicze w sumie, bo nie mam co innego robić w życiu. A nikt mnie tutaj nie atakuje na razie. Krytyczna prędkość. Mayday, mayday. No jest jeszcze czołg lekki jakiś. Ale na czołg lekki nie chcę. O. Ale na czołg lekki nie chce mi się iść. Znowu spadek FPS-ów. Spadek FPS-ów to jest aktualnie mój największy wróg. Jaki ten filmik jest nudny. Jakbym ja miałby oglądać, to bym prędzej, nie wiem, sprzedał komputer i go nie oglądał.
Przejęliśmy inicjatywę.
Co nawala do tych przeciwlotniczych? Czy one same do siebie nawalają? I czemu one nie atakują mnie? Odwieczne pytanie ludzkości. Dobra, atakujemy ten czołg lekki.
Do czego ten czołg lekki strzelił? To jest niszczyciel. No i nie mam szans go uszkodzić w ogóle. Chyba że ma dach odsłonięty. Ale wątpię. Tam jeszcze dwa przeciwlotnicze są jakieś, więc my chyba idziemy na te. FPS-y nie spadajcie. Błagam was. Ja tutaj próbuję film nagrać. Próbuję zrobić tak, aby ślimak miał większą popularność. Pull up terrain! Które miejsce? Czwarte. Ile zniszczonych celów? 9. Coś do mnie nawala, ale to chyba przeciwlotnicze. No, przeciwlotnicze. Bo to już do mnie nawalają. Trafiło mnie w skrzydło chyba. Dobra, niszczę jeszcze jeden, żeby mieć 10 i zawracam się. Ło, dobra, wracam się, wracam się, wracam się, wracam się. Już na lotnisko. Zniszczę może jeszcze jedną bazę, jak mi się poszczęści. Pomieszam Arnolda. Wiem, że ten filmik jest straszny, ale trudno. Musicie się przyzwyczaić, jeżeli chcecie go dalej oglądać. No i na lotnisko. To jeszcze zostało... Aha, to już chyba nie zdążę. To mogę jeszcze jakiś przeciwlotniczy rozwalić. Tylko że mam uszkodzony ogon. Więc będzie mi ciężko, ale ja jestem War Thunder Pro Player. Ja umiem. A gdyby tak wylądować koło przeciwlotniczego i go tylnym działkiem zabić? Albo przechwycić ten bombowiec, on tam. Dobra, przechwycimy ten bombowiec. Czy co to jest? Bombowiec to jest. To taki dziwny jakiś. Samolot zniszczony. Jej! I zniszczone 10 celów naziemnych i bombardowanie 0,3. Zobaczymy, ile kasy znaczy to są wstępne wyniki. Ale widzę, że już 10 tysięcy mamy, a mieliśmy chyba 3000 albo 4. Nie wiem. Ja mam słabą pamięć. Przyjemnego lotu. 1500? Scam. Mokito. Mosquito. Odkryliśmy. Dobra, ja już chyba spadam. Siema.